Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bee Swarm. Z tej strony Teinrix i zapraszam Was do oglądania. W tym odcinku powiem Wam, jakie są przecieki, jeżeli chodzi o grę, bo wychodzi na to, że gra będzie się troszkę rozwijała dalej, Będą nowy, będzie nowy update i prawdopodobnie już niedługo, mm, dlatego że kończy się ten mm, Beesmas event. I według tego, co pojawiło się w internecie, ma zostać przedłużony. Jak to ma dokładnie wyglądać, nie wiem, nie znalazłem in- informacji, ale prawdopodobnie o miesiąc będzie przedłużony, jak nie dłużej. To się przekonamy, myślę, za cztery dni, praktycznie pięć. Dzisiaj do końca, czyli dla Was jutro, od jutra cztery, czyli jak Wy zobaczycie ten filmik, to cztery dni jeszcze zostaną. Prawdopodobnie jak to się skończy, to w sumie nie wiem, jak to zostanie przedłużone. Czy czas się skończy odliczać i zacznie od nowa? Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Więc no to jest taka pierwsza, pierwszy wyciek, który się pojawił. E, następne, właśnie w związku z tym pojawią się nowe questy, to na pewno. I jak widzieliście na, na okładce tego filmu, pojawią się nowe skórki dla naszego misia. Mm, gdzie one są? Tutaj się pojawia. Tutaj się pojawia, chociaż nie, może nie. Aha, tutaj na pewno one się pojawią. I będzie można je zdobyć. I teraz mm, nie wiem jak dokładnie, prawdopodobnie, tak ja, mm, tak mi się wydaje, że tak to będzie, że jedna z tych skórek mm, będzie do kupienia tutaj jako, jako taki, nie wiem, robopack, czy coś w tym stylu, a druga będzie do zdobycia e, z questów e, z Bis, Bi, Bibera. Tak mi się wydaje, nie jestem pewny, takie moje przypuszczenia. Chyba że będzie, będą oba do wy, wygrania z questów i będzie można na końcu wy, wybrać, które, którą skórkę chcemy. Nie jestem pewny, nie ma takich informacji, ale dokładnie jeszcze Wam pokażę, jak one wyglądają. Także to będzie Peppermint RoboCup, taki różowy robot, tak jak tutaj mamy tego dużego robota i taki pomniejszony robot e, Robo, RoboCup. Więc to są dwa fajne nowe skiny do naszych, e, naszych Buddy, które możemy chyba wygra-, znaczy wygrać, zdobyć robiąc questy lub kupując pack. Tak mi się wydaje, że to będą dwie opcje, które się pojawią. No bo y, z tego co kojarzę, to co roku jest do wygrania, są do wygrania y, skórki robiąc questy z Biebera. Tak jak mm, ja teraz zdobyłem, chociaż nie, nie do końca jestem pewny, ale y, co roku one są różne y, skórki. Tak jak tutaj mamy te skórki, które już tutaj są, to też były do wygrania w poprzednich latach. No, dwa dwadzieścia dwa, dwa dwadzieścia, dwa dziewiętnaście to były trzy, które już można było zdobyć. Więc to są mm, takie nowości, które się pojawią. Jeż-, czy coś jeszcze się pojawi, czy coś tutaj zostanie wprowadzone, jakoś rozszerzone, nowa, nowe pole do zbierania, tego nie wiem, nigdzie nie znalazłem takich informacji. Ale na pewno te rzeczy, które teraz powiedziałem, na pewno się pojawią. Czyli na pewno, jest to przeciek, więc prawdopodobnie, może tak powiem. Prawdopodobnie zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądało za jakieś cztery dni. Więc jeżeli ktoś już skończył grać, a jest ciekawy, jak to będzie wyglądało, to zachęcam do powrotu do gry. Może akurat będzie coś fajnego. Może jeszcze coś się doda, tak jak na przykład te grzyby. Grzyby to jest bardzo fajna rzecz, którą dodali. Bardzo mi się podoba, także może coś jeszcze z, razem z tymi wszystkimi dodatkami się pojawi. Więc zachęcam do powrotu do gry. No i to będzie chyba wszystko. Przynajmniej nic więcej nie, wy, nie wyczytałem. Jeżeli ktoś z Was jeszcze coś wyczytał, dajcie znać w komentarzu, chętnie też się dowiem. A w tym odcinku to będzie wszystko. Także jeżeli się podobało, jeżeli coś Wam się tutaj przydało z tego odcinka, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i poprzednich oczywiście. I nie zapomnijcie dać e, łapki w górę, suba, jeżeli ktoś nie subskrybuje. Jeżeli macie jakieś info dodatkowe, dajcie e, komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!